Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was nowy odcinek i dzisiaj mam dla Was recenzję książki, którą przysłała Patrycja. I jest to Złodziejka.
Złodziejka listów. Zapraszamy.
Kto jest autorką książki?
Autorką tej książki jest Anna Rybakiewicz. I jest to książka Złodziejka listów.
O czym opowiada książka?
Opowiada ona o życiu pewnej Żydówki z Łomży, która musiała uciekać przed takim życiem w getcie. I ogólnie ja się spodziewałam, że to będzie właśnie taka książka o kimś, kto gdzieś tam podczas okupacji kradł listy na przykład Niemców.
Mhm.
Otóż nie. <laughs>
A ja, wiesz co ja myślałam po tytule?
Mhm.
Że to jest jakaś dziewczyna, co kradła listy do swoich rodziców albo coś takiego.
Nie, to ty też nie masz racji. Okazuje się, że jest to książka o właśnie tej Żydówce. Ona wyjeżdża do Warszawy, bo właśnie chce jakby stamtąd, z Warszawy potem też chce jakby dalej jechać, ale to już jakby dalej w fabule jest.
Czyli chce uciec z kraju, czy po prostu...
Na początku chciała tylko uciec z Łomży, potem okazuje się, że w Warszawie też nie jest bezpiecznie, więc chce uciec dalej.
Mhm. Mhm.
No ale w międzyczasie poznaje ona różne osoby. Ona w ogóle też ma jakby fałszywą tożsamość, żeby nie było, że jest Żydówką, to tak.
Mhm. No ogólnie to było dosyć rozpoznawalne w tamtych czasach jakby.
Więc ona jako Polka, Karolina, rozpoczyna swoją znajomość z pewnym Niemcem. No i jeszcze podczas pierwszego ich spotkania on odkrywa, że ona kłamie, że jest Polką, więc jakby ta ich znajomość bardzo szybko się też kończy.
Mhm.
<laughs> Tyle tylko, że ona się w nim zakochuje.
Mhm.
No bo on jest tam przystojny, w ogóle wychodzi na to, że jest też bardzo oczytany i tak dalej, i tak dalej. No i gdzieś tam ona chciałaby z nim tą znajomość kontynuować, ale ze względu na to, że no ona jest Żydówką, on Niemcem, nazistą w dodatku, to tak.
Mhm. On był też żołnierzem, czy po prostu... Aha, okej.
No to gdzieś ona zdaje sobie sprawę z tego, że ta ich przyszłość nie ma miejsca, nie może mieć miejsca. No i zaczyna pisać do niego listy, które dostarcza mu pod jego dom, wsuwa mu pod drzwi, ale jakby no nie oczekuje nigdy na nie odpowiedzi, no i też zawsze stara się, żeby nikt jej nie zobaczył, nikt jej nie złapał. Po prostu dostarcza mu swoje listy.
I mamy drugą jakby linię czasową w tej książce, gdzie Polka, Zosia, wprowadza się do pewnego domu w Warszawie i odnajduje książkę, do której są właśnie włożone listy. No i to ta Zosia zostaje nazwana złodziejką listów, ponieważ nagle odzywa się do niej ktoś z zagranicy, kto twierdzi, że ona te listy ukradła. No i właśnie czytając tą książkę dowiadujemy się, dlaczego te listy zostały tam znalezione, jak to się stało, że one wszystkie właśnie były w tej książce. No i wielu innych rzeczy. Jakby książka jest bardzo ciekawa, całe te życie tej Żydówki jest bardzo fajnie opisane. No a na końcu mamy bardzo takie ciepłe zakończenie.
Ja nie wiem, czy wiesz, ale ogólnie w Holandii była taka kara dla osób, które przespały się z Niemcem. Niezależnie, czy była to Żydówka, czy nie, to ścinano je na łyso, na ulicy publicznie.
Mhm. Tak, tak, tak.
Nie wiem, czy o tym wiedziałaś.
W ogóle z tego co wiem, to... Znaczy, jak kiedyś o tym się dowiedziałam po prostu na historii, było coś takiego, że właśnie to było takie piętnowanie osób, które z nazistami były.
Mhm. No właśnie, to w Holandii było bardzo takie.
Tak. Mhm. Tak, to wiem o tym.
No a polubiłaś może którąś z głównych bohaterek?
No to polubiłam na pewno tą Astrid, czyli tą Karolinę, jakby. <laughs> Jeśli chodzi o <laughs> mój nowy współprowadzący.
Tak. <laughs>
Jeśli chodzi o tego Niemca, to w sumie też go polubiłam, jakby.
Nie był zły.
No. I bardzo też polubiłam taką panią, u której ta Żydówka jako Karolina się zatrudniła. Nie pamiętam jej nazwiska.
A ta pani wiedziała o tym, że ona była Żydówką, czy...
Jak się potem okazuje, to wiedziała, ale ogólnie cały czas udawała, że nie wie.
Aha.
No. I to była Niemka ogólnie, to była pani Niemka, jej syn był właśnie nazistą, ona też ogólnie cały czas tam, wiesz, miała wszędzie zdjęcia Hitlera i tak dalej.
Ale... Aha. Ale niekoniecznie pewnie ją była.
Ale wydaje mi się, że to bardziej było tak, że po prostu wszyscy myśleli, że ona jest taka bardzo za Hitlerem, niż że faktycznie...
Bo... Mhm. Ale nie wiem, czy wiesz, ale właśnie też w rodzinach, która na przykład tylko jeden członek był nazistą, to od razu jakby cała rodzina musiała się podawać za takich super fanów Hitlera i że tylko jak...
No tak, żeby ich nie podkablował, nie?
Tak.
Ten ktoś.
I znaczy to jakby to zrobił, to naprawdę byłby Okropnym tym, ale...
Ale wiesz, jakby właśnie to jest jeden z wątków w tej książce. W jednej z rodzin jest właśnie taki ktoś, kto jest bardzo takim zagorzałym hitlerowcem.
Mhm.
I jego najbliższa rodzina, jak się okazuje, właśnie pomogła tej Astridzie.
Mhm.
Tej Astrid? Nie będę tego odmieniać, bo dziwnie to brzmi. I w pewnym momencie właśnie ta osoba to odkrywa, że ta jego bliska rodzina pomogła tej dziewczynie. No i on zabija tego kogoś.
No ale właśnie tak to albo wkopywali je ogólnie na przykład do tych obozów takich.
Koncentracyjnych.
Albo pracy, albo czegoś.
No. Albo właśnie co jeszcze też jest ciekawe w tej książce, to no właśnie ta Astrid była zakochana w tym Niemcu, ale w międzyczasie taki inny chłopak był bardzo nią zainteresowany, Polak.
Albo śmierci też.
No i właśnie też jest fajne to, że gdzieś tam ona, zdając sobie sprawę z tego, że nie będzie mogła być z tym Niemcem, no to jakby się nie zamykała, tylko miała takie normalne życie pomiędzy, znaczy normalne, no w czasie wojny i ukrywając się, ale no <laughs> gdzieś tam się starała, tak?
Takie w miarę normalne.
I co było też ciekawe, dlaczego ja sięgnęłam po tą książkę, no to jest właśnie o Łomży. Znaczy tak myślałam, że będzie trochę więcej z tej Łomży, bo w sumie potem się większość...
Tak, ale no ogólnie to my mamy ciocię, która mieszka w Łomży i...
Znaczy no my z niedaleka pochodzimy, więc jakby liczyłam na to, że będzie troszeczkę więcej o Łomży faktycznie i o Podlasiu, a nie, że większość tego będzie się działa w Warszawie.
No, tak. O Łomży. A ja ci powiem, że mało ogólnie jest książek, nie kryminałów, które dzieją się na Podlasiu.
Tak.
Bo kryminałów dużo jest <laughs> o Podlasiu.
No, więc jakby po prostu troszeczkę się jednak zdziwiłam, ale nie żałuję, że ją przeczytałam. Przesłuchałam raczej.
No a na ile oceniasz tą książkę?
Oceniam ją na powiedzmy 7 na 10. Bardzo dobrze się przy niej bawiłam. Była bardzo taka fajna do przesłuchania, ale nie mogę powiedzieć, że jest to książka, która jakoś zmieniła coś w moim życiu.
Już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i pa pa!